Uwaga, uwaga! Z dworca Łódź Widzew witają Was szef kanału oraz jego namolna fanka, a zarazem asystentka w jednej osobie. Za moment podjedzie tutaj, długo, długo, może, a może niedługo, wyczekiwany gość, czyli kolejny piękny pociąg. Aż dziwota, że on tak powoli jedzie. Przyznam, że jak ja idę na spacer, rozpędzę się, osiągam nieco wyższe wyniki. Trzeba przyznać, że sunie bardzo dostojnie, niczym, nie wiem, baletnica w jeziorze Łabędzim. Oj, tutaj niestety widać również i nas, ponieważ w tych wypucowanych wręcz do granic wytrzymałości oknach pociągu widać i nas. Ta mniejsza istotka, która właśnie robi tutaj krok w bok i jeszcze jeden, to jestem właśnie ja. Ten osobnik stojący obok mnie i uśmiechający się do was w tej szybie, a nawet machający. Szefie, proszę pomachać raz jeszcze. To jest właśnie szef kanału. Niestety jako człowiek bardzo skromny i dbający o swoją prywatność, póki co nie daje się namówić na ujawnienie swojej tożsamości w jakiś taki bardziej szerszy sposób. No cóż, zaraz zapewne pociąg ten ruszy. Nie zważając na to, że ja tu stoję i mówię do fanów pociągu do Widawy. Szefie, może jeszcze jedno pomachanie?
Zaraz będzie jechał.
Ale mi chodziło, żebyś pomachał. No cóż. Zapewne maszynista teraz jest w pełni skupiony, bo wie, że zaraz ruszy i to zapewne z dużo większą prędkością niż dostojnie wsunął właśnie na ten nasz tutaj dworzec.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do
Tak jak tutaj pani obsługująca przez megafon dworzec mówi, oczywiście, oczywiście zachowuję ostrożność, nie zbliżam się do tej oto tutaj żółtej linii, której przekroczenie mogłoby skutkować zbyt bliskim kontaktem z pociągiem, który raczej nie jest pożądany ani dla mnie, ani także do zakochanego w kolei szefa. Aha, ten pociąg bądź następny będzie jechał do Częstochowy. A, nie, nie.
15:23 jest dziś odwołany. Za odwołanie pociągu przepraszamy.
Czekam, czekam, ponieważ bardzo chcę zobaczyć jego odjazd. Proszę jeszcze o chwilę cierpliwości. Wydaje mi się, że powinno nastąpić to już, już niebawem. W międzyczasie krótki widok na budynek dworca, w którym znajduje się również jakiś punkt gastronomiczny, który kto wie, być może odwiedzimy, ponieważ takie polowanie na pociągi jest owszem pasjonujące, ale bardzo napędza apetyt. Tutaj widzimy przy okazji wejście do podziemi i windę.
Opóźniony pociąg K ze stacji Skierniewice do stacji Łódź Fabryczna przez stację Łódź Ducianka.
Czy w ogóle doczekamy się odjazdu tego pociągu?
Przyjazd o godzinie 15:06 jedzie na tory przy peronie trzecim.
Być może chce się z nami zaprzyjaźnić i dlatego stoi tutaj tak długo.
Opóźniony pociąg K ze stacji Skierniewice do stacji Łódź Fabryczna przez stację Łódź Ducianka. Planowy przyjazd o godzinie 15:06 jedzie na tory przy peronie trzecim.
O, usłyszałam pewien dźwięk, który widzę również zamykające się drzwi.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do
Tak, to już teraz. Pociąg zaraz odjedzie.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
No, jedź, jedź. Proszę bardzo, nie mogąc się doczekać odjazdu tego pociągu, widzimy na horyzoncie zbliżające się kolejne cudo.
Pabianicka, Łódź Paryska,
Człowiek po prostu w takich sytuacjach nie wie, na co ma patrzeć, dostaje oczopląsu.
Łask stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Pociąg
Czy widzimy tutaj, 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 o, tu, tu.
przez stację
Nadjeżdża, nadjeżdża i właśnie mija się, chowa się za tym, który tutaj stoi.
Łódź Pabianicka, Łódź Paryska, Łódź Lublinek, Pabianice, Łask stoi na torze przy peronie Planowy odjazd pociągu o godzinie 15:20.
A z drugiej strony nadjeżdża kolejny. Musicie wierzyć Państwo na słowo, ponieważ tutaj różnica w naświetleniu sprawia, że on będzie raczej dla Państwa niewidoczny.
Natomiast ten pociąg odjedzie dopiero o 15:27, czyli za gdzieś 4 minuty.
Tak, moi Państwo, to był pierwszy historyczny po prostu przemówienie szefa kanału, który nie wytrzymał tego napięcia nerwowego. No cóż, nie będziemy trzymać Państwa w niepewności. Ze swojej strony możemy obiecać, pociąg na pewno odjedzie. No i doczekaliśmy się. Po kilkunastu bodajże minutach oczekiwania odjeżdża. Chciałoby się pomachać, ale nie wiadomo, jak za to zareagowaliby pasażerowie, którzy mogą błędnie odczytać czyjeś intencje.